Kto jak kto, ale ja o strachu wiem bardzo dużo. Znam to uczucie paraliżującego niepokoju, niepewności, które sprawia, że nie wiesz co robić, że chciałbyś uciec, że chciałbyś zniknąć, a jednocześnie wiesz, że masz na sobie odpowiedzialność. Kiedy kilka lat temu założyłem działalność i podjąłem pewne działania, które nie przyniosły zaplanowanych rezultatów, spowodowały, że musiałem zamknąć firmę, poradzić sobie z konsekwencjami, które spotkały mnie podczas pandemii. Tak zaczęła się moja przygoda z olbrzymim stresem, z którym należało sobie poradzić, z odpowiedzialnością, którą należało przyjąć, no i z konsekwencjami, które się z tym wszystkim wiążą. Więc kto jak kto, ale ja o temacie strachu, lęku, stresu bardzo dużo i owocem tych moich rozterek, rozmyślań i właśnie konsekwencją moich doświadczeń jest powstanie tego podcastu, aby pomóc Ci radzić sobie ze stresem, budować odporność psychiczną, usuwać blokady, które pojawiają się na drodze i sprawiać, że trudności, które postrzegasz jako przeszkody, mogą stać się cegłami, z których zbudujesz most do Twojego potencjału, dzięki którym zbudujesz most prowadzący Cię do nowych rozwiązań. Cześć, witaj w kolejnym 37. odcinku podcastu SelfFlow. Odcinek ten chciałbym zacząć od przytoczenia pewnego fragmentu z książki Siła Spokoju Dana Millmana, w którym autor, zarazem główny bohater, prowadzi dialog z Sokratesem. Ta krótka wymiana zdań będzie doskonałym wprowadzeniem do odcinka, który dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. A zaczyna się od serii pytań, w których Sokrates pyta Dana: gdzie jesteś? Tutaj, odpowiada Dan. Gdzie jest tutaj? Na stacji. Gdzie jest stacja? W Berkeley. Gdzie jest Berkeley? W Kalifornii. Gdzie jest Kalifornia? W USA, odpowiada Dan coraz bardziej poirytowany. Gdzie jest USA? Na Ziemi. Gdzie jest Ziemia? W Układzie Słonecznym. Gdzie jest Układ Słoneczny? We Wszechświecie. Gdzie jest Wszechświat? I tu Dan Zatrzymał się, kiedy Sokrates powiedział: to jak masz wiedzieć, co masz robić, kiedy nawet nie wiesz do końca, gdzie jesteś? Jak możesz wiedzieć cokolwiek, kiedy nawet nie wiesz, gdzie się znajdujesz? Przytoczyłem ten fragment dlatego, że temat, który dzisiaj przygotowałem, będzie o strachu. I zanim zaczniemy wgłębiać się w ten temat, zachęcam Cię do zainwestowania Twojego czasu w poznawanie różnych systemów filozoficznych i duchowych, żeby znaleźć swoje miejsce w świecie. Bo wtedy, kiedy znajdziesz swoje miejsce w świecie, kiedy znajdziesz swój fundament, będzie łatwiej Ci znaleźć odpowiedzi na inne pytania. Chciałbym na temat strachu spojrzeć z dwóch perspektyw. Pierwszą będzie perspektywa filozofii stoickiej, a druga systemu duchowego zwanego Wedantą, która niesie interesujące, intrygujące odpowiedzi na pytania, które mogą pojawić ci się w głowie. Żeby wyjść z pojęcia strachu, czy z emocji strachu, w której możesz się znajdować, do działania, czy do sprawczości, potrzebujesz dokonać zmiany, potrzebujesz dokonać transformacji. A czym jest transformacja? To słowo to składa się z dwóch segmentów. Pierwszym jest trans, czyli przemieszczenie się, i formacja, czyli zmiana formy. Więc transformacja jest zmianą formy przez pryzmat, której teraz postrzegasz rzeczywistość, na taką, która pozwala ci spojrzeć z innej perspektywy, z szerszego obrazka. Dzisiaj będę chciał spojrzeć na perspektywę strachu właśnie z większego obrazka. A żeby to zrobić, potrzebujemy zrozumieć, czym jest ten większy obrazek. I ja mam dla ciebie dwa takie punkty odniesienia. Jeden może bardziej znany, drugi mniej. I ten pierwszy, bardziej zrozumiały, będzie dotyczył poziomów logicznych Roberta Diltsa. To jest o tyle model wygodny, bo pozwala nam, tak jak w rozmowie z Sokratesem, zwiększać tę perspektywę coraz bardziej, oddalać się, żeby właśnie dostrzec ten pełny obraz. Żeby zrozumieć tę hierarchię poziomów logicznych, podam Ci ten poziom i krótkie pytanie, które pozwoli bardziej zrozumieć tę strukturę. Więc na samym dole jest środowisko, czyli pytanie, jak zmieni się otoczenie.
Po drugie, zachowanie, czyli jeżeli dany człowiek działa na poziomie zachowania, to jak ja się zmienię, żeby zmienić moją sytuację. Na trzecim stopniu są zdolności i kompetencje, czyli jakie mam zasoby, żeby wprowadzić zmianę. Po czwarte, wartości i przekonania, czyli dlaczego chcę dokonać zmiany, jakie wartości i przekonania mogą mnie blokować, albo jakie wartości i przekonania potrzebuję w sobie ugruntować, żeby ta zmiana mogła nastąpić. Wyżej jest tożsamość, czyli czy ta zmiana odzwierciedla to, kim jestem, albo kim potrzebuję się stać, żeby tej zmiany dokonać. I najwyższy poziom duchowości, można powiedzieć też misji, czyli zmiana ma nastąpić dla kogo lub w jakim celu, albo jeszcze inaczej, w jakim szerszym kontekście działam, w jakim szerszym kontekście potrzebuję popatrzeć, czyli z jakiego powodu tu jesteś, jaki wkład chciałbyś przekazać innym, jak byś chciał zostać zapamiętany po śmierci, w co wierzysz albo czego jesteś pewien. I ten poziom najwyższy, właśnie duchowości, będzie nam służył jako punkt odniesienia. Do tego narzędzia czasem wracam, pracując ze sobą, pracując też z innymi, kiedy staram wspierać się ich w zmianie. Natomiast, żeby przyjrzeć się bardziej temu poziomowi duchowości, ja zapraszam Cię jeszcze do spojrzenia, rozłożenia tej części duchowości na jeszcze inne obszary, które proponuje Vedanta. Nie będę tych poziomów jakoś szczegółowo opisywał, bo zajęłoby to nam teraz zbyt dużo czasu, ale bardzo ogólnie korzystam z książki Ku nieśmiertelności Idy Smeli. A do tej książki pewnie jeszcze wrócę, ponieważ nie sposób patrzeć na swój rozwój i zmiany, których chcesz dokonać, nie sięgając tego tematu duchowości. Jakoś tak jest, że temat związany z duchowością przejawia się w bardzo wielu dziedzinach nauki, filozofii i też twojego rozwoju. No więc zgodnie z Vedantą ta sfera duchowości mieści się w 5 warstwach. Ten podział jest umowny, natomiast daje on rozeznanie i porządkuje takie rzeczy jak umysł, jak inteligencja i rozróżnia ona te wszystkie elementy, które my niestety ze sobą mylimy. Więc ta najbardziej widoczna powłoka naszego ciała, zwana Anna Maja Kosia, czyli po prostu nasze ciało, stanowi ona fundament tego, na czym zbudowane są inne osłony. Można powiedzieć, że ta struktura jest osłoną zbudowaną z transformowanego jedzenia. Druga warstwa to pranamaya kosha, czyli ciało witalne. W tej nazwie jest część zwana praną, czyli energią życiową. Prana odżywia ciało fizyczne i łączy z innymi powłokami. I komunikacja między nimi odbywa się właśnie dzięki pranie. To ona sprawia, że wszystkie procesy powodujące oddychanie, krążenie, trawienie, myślenie, mowa, słuch i inne, że te wszystkie procesy zachodzą. Trzecia warstwa to Manomaya Kosha, czyli ciało mentalne. I składa się ona według Wedanty z naszych uczuć, myśli, emocji, pamięci, wyobraźni. Właśnie ta struktura odpowiedzialna jest za nasze funkcje poznawcze, takie jak pamięć, percepcja i to tam przetwarzamy nasze doświadczenia i emocje. Ta część umysłu w naszym stanie nieobudzonym zajmuje się światem zewnętrznym. Tu też mieści się przetwarzanie symboli i zauważ, że ta warstwa bardzo często jest tą, z którą pracuje się w ramach procesów terapeutycznych, bo odnosimy się do naszych uczuć, do naszych emocji, więc tu jest to połączenie widoczne. Czwarta struktura to jest Vijnana Maya Kosha, czyli ciało mądrości albo ciało inteligencji. To jest osłona intelektualna i jest to część energii mentalnej w jej wyższej funkcji i ta struktura pozwala odróżnić życie ludzkie od zwierzęcego, bo chociaż my, podobnie jak zwierzęta, możemy doświadczać emocji i głębokich relacji, to tylko istoty ludzkie mają zdolność odróżniania dobra od zła, wieczności od iluzji. To nasz intelekt jest czynnikiem duchowego wzrostu i rozwoju. Z tego poziomu doświadczamy poczucia jedności wszechświatem. Inteligencja współpracuje z powłoką fizyczną, ze zmysłami, emocjami dotyczącymi spraw materii. I tu na tym etapie zaczyna się odróżniać wiedzę duchową od materialnej oraz rozpoznawać prawdę od fałszu. Jeżeli masz zwyczaj, czyli jeżeli masz taką rutynę codziennej medytacji czy kontemplacji, do której zapraszają stoicy, to wchodząc w ten stan, właśnie łączysz się z tym obszarem. Ostatnią z osłon jest Ananda Maya Kosha, czyli ciało przyczynowe, inaczej osłona błogości. I jest to najbardziej subtelna zasłona zakrywająca jaźń, czyli Atman. I zgodnie z naukami Wedanty, wejście poza kotarę tej osłony pozwala odczuć szczęście, które jest możliwe dopiero na duchowym, a nie materialnym poziomie.
To ta warstwa przechowuje naszą materialną i duchową tożsamość i w wyższym stanie świadomości powłoka ta odsłania naszą duchową naturę, pozwalając kosztować smaku szczęścia płynącego z wyższych wymiarów, a nie z niższych. Tak o tych powłokach można przeczytać w książce Idy Smeli. Wracając do tematu dzisiejszego odcinka, to do czego Cię zapraszam, to do zanurzenia się w mądrość stoicyzmu i Wedanty, żeby pokonać strach i zbudować swoją wewnętrzną odporność. To, na czym dzisiaj się skupię, to badanie i zaproponowanie praktycznych technik wynikających z nauk ponadczasowych, tych starożytnych obu filozofii, które prowadzą nas w stawianiu czoła naszym lękom z odwagą i jasnością. Postaram się pomóc Tobie odkryć, jak zrozumienie natury strachu i zastosowanie tych spostrzeżeń pomoże wprowadzić do Twojego życia więcej spokoju, siły i klarowności. Czym tak naprawdę jest strach? Każdy ma inną definicję strachu, na różnych poziomach może być ona odczuwalna. Ciekaw jestem, co dla Ciebie to oznacza. Wyobraź sobie, że stoisz nad przepaścią klifu, patrzysz, a pod tobą jest przepaść kilkaset metrów w dół. Być może miękną ci nogi, być może zaschło ci w gardle, być może serce mocniej bije, być może jakiś mały kamyk wysunął ci się spod nóg i w takich momentach pojawia nam się strach, pojawia nam się lęk, pojawiają się objawy somatyczne związane z szybszym biciem serca. Żeby pomyśleć o strachu trochę bardziej symbolicznie, można wyobrazić sobie taką metaforę smoka do pokonania. I jeżeli tak bardziej namacalnie sobie pomyślimy o tym smoku, no to zauważysz, że strach często wynika nie z tego, co się dzieje, ale z tego, co może się wydarzyć. Czyli strach dotyczy pewnych projekcji w przyszłości, niepewnych, budzących w nas obawę. I to jest kluczowe, żeby zrozumieć, że strach nie jest związany z przeszłością. Nie jest też związany z bieżącą chwilą, w której jesteś. Bo oczywiście w tym momencie, w którym jesteś, możesz się bać, ale on dotyczy skutków, dotyczy niepewności, niepewnej przyszłości. Zacznijmy od podejścia do strachu według stoicyzmu. Z pomocą przychodzi nam już wielokrotnie w tym podcaście cytowany Epiktet i jego znany cytat, że ludzi nie niepokoją rzeczy, ale ich pogląd na nie. To nie faktów się boimy, ale interpretacji tych faktów. Główną postawą w stoicyzmie jest koncentracja na tym, na co mam wpływ, jednocześnie akceptując, że niektóre wydarzenia są poza naszym wpływem i kontrolą. Marek Aureliusz w rozmyślaniach wspominał, że warto zaakceptować to, co przynosi nasz los, bo to właśnie jest potrzebne dla naszego rozwoju. Więc zrozumienie i akceptacja jest w ogóle pierwszym krokiem do jakiejkolwiek zmiany. Nie jesteś w stanie zmienić czegoś, czego nie akceptujesz, co wypierasz ze swojej świadomości, bo jeżeli jesteś w dysocjacji, to trudno zmienić sytuację, która nie wierzysz, że się wydarza właśnie. Mając te dwie rzeczy na względzie, wracając wielokrotnie, kontemplując takie podejście, gruntujemy w sobie panowanie nad strachem, zamiast oczekiwać hipotetycznych zdarzeń, które może się zdarzą, może nie. Przejdźmy do Wedanty. Vedanta to system filozofii hinduskiej, choć z perspektywy miejsca, można powiedzieć, indoaryjskiej, opartej o postrzeganie rzeczywistości i swojej jaźni, czyli wspomnianego na początku Atmana. Vedanta twierdzi, że strach pochodzi z ignorancji wobec naszej prawdziwej natury. I ważne jest tutaj zrozumienie tych definicji, ponieważ Vedanta opiera się o bardzo precyzyjne definicje, żeby nie było nieporozumień. Dlatego ignorancja jest tutaj słowem ważnym, który nie oznacza ignorancji w takim potocznym rozumieniu olewania obowiązków rzeczywistości takiej, która jest, ale ignorancji związanej z takim słowem pochodzącym z sanskrytu, oznaczającym awidię, czyli niewiedzę, czyli bycie w niewiedzy to jest bycie w ignorancji. Stąd Vedanta jest, podobnie jak stoicyzm, bardzo pragmatyczną nauką, praktyczną, opartą o konkretne fundamenty, można powiedzieć, że opartą o naukowe podstawy. I tu warto przytoczyć cytat z Katha Upanishad. Kiedy umysł jest spokojny i czysty, jaźń się sama przed nami ujawnia. Oznacza to, że nasza jaźń wykracza poza ograniczenia ciała i umysłu. Jak głoszą słowa przypisane Einsteinowi, rozwiązanie danego problemu znajduje się zwykle na wyższym poziomie percepcji niż ten problem powstał. I żeby zrozumieć naturę strachu, warto przytoczyć jedną z powieści z eposu zwanego Bhagavad Gita, bardzo znanego, na który powołują się autorytety z obszaru filozoficznego, między innymi. Jest taki epizod, kiedy Krishna poucza Arjunę o tym, że natura Atmana jest niezniszczalna, czyli wieczna, niezmienna. I z tej perspektywy strach to tylko tymczasowe zakłócenie niż nieodłączna część istnienia. I takie przewartościowanie tego strachu pozwala się nam z nim skonfrontować, zaakceptować jego istnienie, zrozumieć go i przepracować. To teraz zapraszam Cię do praktycznych technik przezwyciężania strachu, zarówno z perspektywy stoickiej, jak i wedyjskiej. Pierwszym krokiem jest racjonalne badanie. Zarówno w stoicyzmie, jak i według nauk Wedanty racjonalne badanie to racjonalne podejście, które pomoże Ci wyjaśnić przyczynę strachu i zmniejszyć jego intensywność poprzez kwestionowanie jego podstaw. Kiedy zaczniesz zadawać się pytanie, czego się boję, czy ta obawa opiera się na rzeczywistym zagrożeniu, czy na wyimaginowanym? Co najgorszego może się wydarzyć? Jak prawdopodobny jest ten najgorszy scenariusz? Zauważ, że samo zadanie tych pytań pozwala bardziej rozpoznać problem, który ciebie dotyczy. Możesz wtedy objawy strachu uznać jako przesadzone albo bezpodstawne, pozwalając na to, żeby ten poziom odczuwalnego strachu się zmniejszył. Jeżeli rozważysz potencjalne przeciwności losu, które mogą na twojej drodze stanąć, możesz zmniejszyć ich wpływ. Taka postawa pozwoli ci przygotować się zarówno od strony emocjonalnej, czyli wyrazić swoje emocje, odczuć je w ciele, zobaczyć, gdzie one się pojawiają, gdzie te napięcia, w której części ciała, w których mięśniach się kumulują, ale także pozwalają na mentalne rozprawienie się i mentalne przygotowanie się do wyzwania, bo jeżeli umiesz już coś nazwać, to już wiesz, z czym się mierzysz. Już wiesz, z którym smokiem będziesz walczył. I tu przechodzimy do kolejnej strategii, znanej ze stoicyzmu jako premeditatio malorum, która mówi, że strach przed porażką może być wyniszczający, ale bycie gotowym na wyzwanie pozwala skupić się na naszych działaniach bez paraliżu. No i częściej najbardziej boimy się nieznanego niż znanego. Więc jeżeli rozważysz potencjalne przeciwności losu, z którymi przyjdzie ci się zmierzyć, łatwiej ci będzie je pokonać. Prosty przykład, jeżeli wiesz, że wracasz z pracy do domu i stoisz często w korkach, możesz wziąć sobie coś do jedzenia, żeby móc zjeść jakiś posiłek, który doda ci energii. Albo przygotować audiobooka, którego możesz słuchać, który pozwoli ci ten czas też efektywnie wykorzystać. Jest jeszcze jeden element strachu, którym jest strach przed śmiercią. Ten temat też jest tematem na osobny odcinek, natomiast właśnie w Bhagavad Gicie, kiedy Kryszna porusza temat strachu przed śmiercią i na samym początku drugiego rozdziału rozwiewa go, polecając skupienie się na teraźniejszości, bo strach to martwienie się o przyszłość. Podobnie Vedanta, jak i stoicyzm zapraszają do spojrzenia na tu i teraz, do powrotu do tu i teraz, bo w tym momencie, w którym teraz jesteś, to w tym momencie masz możliwość wykonania działania. Kolejny sposób na strach to medytacja i uważność, czyli mindfulness. Słowo odmieniane w tych czasach przez wszystkie przypadki, natomiast dobrze zrozumiane pozwoli po pierwsze uspokoić umysł i osiągnąć klarowność, bo tak jak w zmąconej wodzie nie zobaczysz dna, tak w zmąconym umyśle, targanym emocjami, strachem, myślami, wyobrażeniami, trudno jest dostrzec rozwiązanie. Regularna medytacja pomaga osiągnąć spokój, odporność, umożliwiając stawienie czoła wyzwaniu. To, co może Tobie pomóc, to dwa narzędzia, które w Wedancie zwane są pranayama, czyli odpowiednie oddychanie, i dhyana, czyli medytacja. Narzędzia te pozwalają na wyciszenie umysłu i na transformację, można by powiedzieć transcendencję strachu w Twoją moc, w energię, z której możesz już ulepić coś konstruktywnego. Wraz z medytacją pojawia się nam słowo kluczowe być tu i teraz i do tego też zaprasza Marek Aureliusz. Mówi on: ogranicz się do teraźniejszości. Koncentrując się na tu i teraz, możesz ograniczyć niepokój związany z niepewnością przyszłości. I to też jest zgodne z naukami Wedanty, która zakłada właśnie mindfulness i uważność. Koncentrując się na teraz, zmniejszamy wpływ spekulacyjnych obaw o to, co może się zdarzyć. Cytując słowa Swamiego Vivekanandy, w chwili, gdy się boisz, jesteś nikim. Innym narzędziem, które warto mieć na uwadze w obliczu strachu, jest oderwanie się od wyników. Jedna z nauk zawarta w Śrimad Bhagavad Gicie to wykonanie swoich obowiązków bez przywiązania do wyników, bo poprzez skupienie się na działaniu, w oderwaniu od wyników, pozwalasz sobie opanować niepokój. Odrywając się od wyników, uwalniasz się od stresu, bo na wynik nie zawsze masz wpływ. Taką podstawę promuje karma yoga i polega na działaniu z poświęceniem, celem i uważnością, bez skupiania się na sukcesie albo porażce. I zauważ, że podobnie jest w stoicyzmie, który zakłada skupienie całego wysiłku na intencji, na działaniu, przyjmując, że ze spokojem umysłu te wyniki jakiekolwiek będą. Ostatnim z narzędzi, które Ci proponuję, to zaakceptowanie nietrwałości. Obie filozofie, zarówno stoicyzm, jak i Vedanta, zakładają nietrwałość natury życia. Seneca powiedział, że ten, kto boi się śmierci, nie uczyni nic nigdy wyjątkowego. Akceptując nietrwałą naturę, możemy kultywować postawę nieustraszoną wobec życiowych wyzwań. Warto zrozumieć, że wszystkie zdarzenia, zarówno te dobre, jak i złe, są przejściowe. Mając świadomość, że to wszystko minie, pozwalasz sobie przejść przez życie z odwagą, zmniejszając poziom stresu. I Vedanta podobnie naucza, że życie materialne jest przejściowe. Pamiętasz te 5 struktur, o których na początku mówiłem? Anna Maja Kosia, czyli właśnie ta powłoka materialna, widoczna. Vedanta naucza, że życie materialne jest przejściowe, jest iluzją i że prawdziwa rzeczywistość leży poza tym. Przedstawiłem Ci 5 narzędzi: racjonalne badanie, premeditatio malorum, czyli co najgorszego może się wydarzyć, medytację i mindfulness, oderwanie od wyników oraz zaakceptowanie nietrwałości życia. Zmierzając do końca tego odcinka, zapraszam Cię do osobistego badania zarówno filozofii stoickiej, jak i Vedanty, aby pokonać strach z nieugiętą odwagą i odpornością, uwalniając się z uścisku strachu i niepewności. Obejmowanie, integrowanie tych obu filozofii otworzy Ci drzwi do wewnętrznego spokoju i głębokiej klarowności. Tego z całego serca Ci życzę. Jeżeli chcesz więcej posłuchać o stoicyzmie, to przeznaczyłem kilkanaście odcinków poprzednich na to, żeby przyjrzeć się wybranym obszarom znanym ze stoicyzmu i strategiom, które pozwalają działać Tobie efektywnie.
Jest też kilka odcinków związanych z naukami Wed, do których też zapraszam. To tyle na dzisiaj. Ufam, że przedstawione narzędzia proste, bezpłatne, pozwolą Ci popatrzeć na swoje działania i swoje życie z szerszej perspektywy. Zapraszam Cię do badania swojej duchowości, bo to właśnie w Tobie kryją się wszystkie odpowiedzi, których poszukujesz. A jeśli potrzebujesz wsparcia, jeśli potrzebujesz pomocy w Twoim rozwoju, uznałeś, że utknąłeś w jakimś obszarze, zapraszam Cię do kontaktu. Ufam, że doświadczenie, które zebrałem, zarówno z perspektywy stoicyzmu, ale też i innych narzędzi, które wykorzystywałem i wykorzystuję w pracy ze sobą, z pokonywaniem swoich przeciwności, które życie postawiło mi na drodze, pozwolą też zastosować do rozwiązania także Twoich wyzwań. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do refleksji i do kolejnych odcinków. Cześć.